Eden, Atlantyda, Shangri-La. Te trzy miejsca łączy jedna ważna cecha. Są to utopie. Raje, do których ludzie nie mają wstępu. Ale czy to oznacza, że są to jedne i te same miejsca? Oczywiście, że nie. Od dziesięcioleci temat Shangri-La jest żywy we współczesnej kulturze. Muzycy, filmowcy, a nawet twórcy gier komputerowych. Wszyscy na swój własny sposób interpretowali i ukazywali tę tajemniczą krainę. Jednakże to brytyjskiemu pisarzowi Jamesowi Hiltonowi jako pierwszemu możemy przypisać nie tyle odkrycie, co rozsławienie utopii na całym świecie za sprawą swojej książki Zaginiony Horyzont. Jak pisał, jest to odosobniona kraina położona w Tybecie u podnóża góry wyższej od samego Mount Everestu. Shangri-La nie jest opuszczonym miejscem. Co więcej, sprawiedliwie rządzą nią zazwyczaj mądrzy buddyjscy mnisi. Mieszkańcy tej krainy żyją znacznie dłużej od przeciętnego człowieka, są szczęśliwi, a ich pokój ducha już dawno osiągnął poziom całkowitej harmonii i równowagi. Ich jedynym zajęciem, któremu całkowicie się oddają, jest kultywowanie mądrości. Czy ta fascynująca społeczność kontaktuje się ze światem zewnętrznym? Zdarza się, ale jest to bardzo sporadyczne. Shangri-La jest miejscem zamkniętym dla obcych, a ci, którzy do niego trafią choćby przez przypadek, muszą w nim pozostać na zawsze. Biorąc wszystko, co do tej pory napisaliśmy pod uwagę, czy możemy powiedzieć, że Shangri-La jest tak naprawdę fikcyjną krainą stworzoną na potrzeby książki? Absolutnie nie. Pan Hilton może jako pierwszy opisał na wielką skalę tę utopię, jednakże opis ten pełen jest błędów i przekoloryzowań. Ustalmy sobie jedną, ale bardzo ważną rzecz. Powiedzieliśmy już o tym na początku, ale przypomnijmy. Eden, Atlantyda, Shangri-La i wiele innych krain, których nazwy są nieznane albo mało kto je kojarzy, wszystkie te utopie są prawdziwymi i istniejącymi rajami. Są takie same, ale inne. Występują w wielu rozsianych po ziemi miejscach, które po dziś dzień nie zostały odkryte. Tak właśnie jest Shangri-La. To ukryty raj, niedostępny dla zwykłych śmiertelników, którzy jeśli już tam trafią jakimś cudem, już nigdy go nie opuszczą. Nie dlatego, że im nie wolno, po prostu tego nie chcą. A co takiego znajduje się w Shangri-La? Jak to miejsce wygląda? To mogą wiedzieć tylko ci, którzy tam trafili. Podsumowując, możemy dojść do ciekawej konkluzji. Wszystkie znane nam raje są dokładnie tym samym. Prawdziwą utopią bez wojen, polityki, nieszczęść. A z drugiej strony różni je niemal wszystko. Czy ludzkość kiedykolwiek odkryje położenie tych wspaniałych krain? Nie potrafimy powiedzieć, ale miejmy nadzieję, że tak się nigdy nie stanie.